Cześć, tu Meakel trzy. Witam bardzo serdecznie w tym kolejnym odcinku z mojego Minecrafta na modach. I nie, ja tego nie zrobiłem ani komendą, żadnymi cheatami, nic. To się stało samo z siebie. Nie wiem, czy... Ciekawi mnie, czy w jakimś stopniu wybudowanie tego sprawia, że dosłownie e, przyciąga... Przepraszam, odbiło mi się, że to dosłownie przyciąga burzę. Jesus. Aktualnie nie używam za bardzo prądu i tak naprawdę dzisiaj nie będę za bardzo używał prądu, ale tak, jest to kolejny odcinek Minecrafta na modach, odcinek y, trzynasty, który również pojawia się trzynastego grudnia, więc tak niby przypadkiem, ale jakoś tak wyszło. E, Jednocześnie dzisiejszy odcinek pojawia się, jak ja to mówię, adekwatnie, adekwatnie do Minecrafta na modach Reziego, dokładnie czterdziesty siódmy odcinek. Właśnie teraz widzę, że napisałem, że zapomniałem usunąć tego słowa kluczowego live. E, odcinek czterdziesty siódmy pod tytułem Laboratorium, czyli była, był czterdziesty szósty odcinek, to był powrót do domu, był livestream czterdzieści sześć i pół jako budowa laboratorium i tutaj było po prostu ej, laboratorium, <laughs> więc E, odcinek dość krótki, tak samo jak mój dzisiejszy odcinek prawdopodobnie będzie dość krótki. Nagrywam go późno, więc jeśli jestem w jakiś sposób cicho albo trochę bardziej zamulony, to od razu z góry przepraszam. E, odcinek trwał chyba około dwudziestu jeden minut i na sam start od razu była nutka. Przez praktycznie cały odcinek było tylko na początku muzyka i na końcu. Na początku była nowa, pios-, nowa, nowa nutka Tristam i Stephen Walking Too Simple, więc to jest jedno. I jest tutaj też kwestia tej powalonej kolejności, o której mówiłem już ostatnio, że, był, że jest, wiadomo, jest czterdziesty szósty odcinek, livestream czterdzieści sześć i pół, potem odcinek czterdzieści siedem i livestream czterdzieści siedem i pół, tyle że livestreamy czterdzieści sześć i pół i czterdzieści siedem i pół oba się były e, zrobione pomiędzy odcinkiem czterdzieści sześć i czterdzieści siedem. Nie będę już tego tłumaczył po raz kolejny, bo też jednocześnie może was to kompletnie nie obchodzi i takie a, okej, <laughs> po prostu tak, e, tak się stało. Czym ja dzisiaj w tym krótkim, zamulonym, późno nagrywanym odcinku mam zamiar się zajmować? Poza tym, że moje gardło absolutnie nie nadaje się do tego, żeby coś mówić, Więc pewnie będę miał dużo wycinania rzeczy typu <clears throat> tak powiedzmy. No to mam duży poziom, ale raczej wątpię, żebym dzisiaj go wymagał. Więc tak jak wspominałem ostatnio, uznałem, że dzisiaj w sumie poniekąd po części zajmę się właśnie tym, czyli Inferium Essentium, nie konkretnie Inferium Essentium, jak jakby takim pełnym, oficjalnym rozpoczęciem modyfikacji Mystical Agriculture. Więc mam dość dużo Inferium Essencji, głównie oczywiście z mianowicie, mianowicie, mianowicie e, tego, czyli farmy potworów. <laughs> E, głównie z samych potworów, ale wydaje mi się, że w lootbagach też mogło to być. E, nie jestem tego pewny. No i oczywiście jest to jedna z rzeczy pod kątem achievementów. E, jest to w miarę taka rzecz, którą... A, e, nie zaznaczyłem w poprzednim odcinku produkcja tysiąca R F na tick, no bo kiedy strzelił piorun, to produkowało równo tysiąc R F na tick. W ten sposób możemy też wrócić właśnie do Mystical Farming. Oczywiście jeszcze można w tył. Jest ta kwestia Farming Age'a jako taki start. E, więc dzisiaj stworzę, skraftuję Inferium Esencję, pomimo tego, to znaczy infi-, sadzonkę Inferium, pomimo tego, że je mam, to właśnie te sadzonki mam z lootbagów. A teraz chodźmy i oficjalnie stworzę Inferium Seed Tier pierwszy. Oczywiście tierów jest więcej, bo chyba nawet jak tylko tak zrobię. Nie, bo to jest, to jest sadzonka. A oddzielnie jest kwestia tierów, ale to jest tier do craftowania. I do craftowania... A, właśnie, teraz o tym zapio-, teraz dopiero tak jakby o tym skojarzyłem. Zapomniałem, przecież jest też jeszcze jeden surowiec, jest to Prosperity Shard. I... Pro... czekajcie. Prosperity Shardy mam z przesiewania piasku przez żelazny e, siatkę i mam osiem procent. Wydaje mi się, że coś powinienem mieć. O, <laughs> coś. Dwa staki. Haha. Cudownie. Więc skraftowałem Inferium Esencję. Konewkę. Właśnie, miałem to w głowie i zapomniałem to.
Watering can. Tylko tu chyba chodzi o dioryt i jest kilka różnych. A spróbujmy w sumie stworzyć tę najzwyklejszą. Wydaje mi się, że dioryt czy tam jakikolwiek inny z tych surowców, nie surowców, tylko tych, tych, tych kamieni innego rodzaju, to powinienem coś tam mieć. A potrzeba ile? A, zwykły stone może być, spoko. Stone'a to miałem. Tylko oczywiście teraz w tym <laughs> momencie nie mogę go znaleźć. Jak zawsze, jak zawsze. Szczerze w tym odcinku z Minecrafta na modach Reziego, Rezi, Minecrafta na modach, no Rezi się trochę e, nagadał tak naprawdę. Kwestia, sam wspomniał o kwestii tej kolejności e, tych, jej, mogę odznaczyć. E, sam wspomniał o kwestii, wiadomo, kolejności live streamy, a odcinki. Wspominał, e, oczywiście zapraszam na live streamy. E, było coś, co się stało na live streamie i oczywiście o tym mówił, czyli kwestie... I to naprawdę tutaj pomaga. Super, świetne. E, będę tego może używał później. Więc była kwestia rzeczy, które się stały na live streamie, no ale ponieważ to jest nie ta kolejność, bla bla bla. Wielki mieczur, <laughs> Big Sword, który, który został właśnie dodany wtedy na tej wersji Minecrafta, więc było takie wow, <laughs> że, że, że jest, więc e, to było fajne. Była kwestia, że zrobił duży plecak. No i wspominał oczywiście o tym, że typowo w tym odcinku zajmie się, e, tutaj odpowiednie słowo, udekorowaniem laboratorium. I znowu na chwilę przerwa od tego. Mianowicie mam dużo Inferium Esencji, więc tak naprawdę mógłbym e, absolutną dużą część tego przez... Czekajcie, to nie ma sensu. trzydzieści trzy to jest niezła ilość. Jakby mi się udało zapełnić w sumie całą jedną taką, całe jedno takie pole, to jest chyba tam czterdzieści parę. No zobaczymy zaraz. Oczywiście to i tak jeszcze... Ile mi brakuje? Pięciu. Okej. To i tak jeszcze chwila minie, zanim będzie kwestia większej ilości prądu i potem bezprzewodowego przesyłania tego prądu i kwestii...
Ok. Bezprzewodowego przesyłania tego prądu i stworzenie typowo farming stationów i absolutnie będzie to sam w sobie jeden odcinek w przyszłości. Pewnie, no może nie jakoś super odległej, ale trochę odległej. Na pewno bym się chciał skupić trochę bardziej na kurczakach niedługo, ale to też, no właśnie tak jak mówię, oddzielna pierdół K. Super, już naprawdę, czekajcie, już naprawdę nie wiem, co ja klikam. E, Okej, więc udało mi się to ogarnąć, tak jak zresztą e, chciałem. E, czekajcie. Dobra. I teraz jest kwestia, że mam do stworzenia, mam stworzyć żelazną, a może nawet diamentową. Diamentową to na pewno nie dam rady. I tutaj jest właśnie Master Infusion Crystal. Będę potrzebował, potrzebuję diamentu, ponieważ potrzebujemy ulepszonej, ulepszonej, ulepszonej esencji. Potrzebujemy lepszego poziomu esencji, ale żeby stworzyć lepszy poziom esencji, potrzebujemy specjalny kamień. I, i nie wiem, jak go stworzyć. Z jakiegoś powodu. A, czyli byłem blisko. Jest Infusion Crystal. Oczywiście jest, tak jak widzieliście, jego lepsza alternatywa. O, i widzę, że... A to ciekawe. Muszę go stworzyć. O, potrzebować będę kolorów, żeby go stworzyć. O tym nie pamiętałem. I Nether Stara. O, będę musiał zabić Withera po raz pierwszy. I myślę, że przyjdzie na to pora, ale jeszcze chwilkę musicie mi dać. I supremiową esencję, ale to mogę zrobić z, ze zwykłego. Więc jak właśnie widzieliście, jeśli weźmiemy sobie ten Infusion Crystal i esencję Inferium, możemy stworzyć wyższy poziom, który w tym przypadku to jest Prudentium i jest po prostu mocniejszy zielony kolor. E, żeby stworzyć żelazną sadzonkę, potrzebujemy trzeciego poziomu, czyli potrzebuję tego dać jeszcze raz i mieć to. Adekwatnie jeszcze potrzebować będę Yy, crafting seeda. No właśnie, nie, dobrze, myślałem, tylko potrzeba czterech, a nie ośmiu, to chociaż to jest spoko. Base Crafting Seed. W ten sposób, wiem, że to, chociaż w sumie nie ma to wielkiego znaczenia, bo wiem, że na przestrzeni różnych serii, różnych sezonów miałem tę modyfikację Mystical Agriculture i w jakimś stopniu moje wyjaśnianie tego po raz kolejny, ale też z drugiej strony ja lubię w ten sposób, bo czuję się tak, jakby to było dla mnie też trochę coś nowego, więc też jestem tym bardziej podekscytowany, że jakby było takie, a robię to po raz milionowy, bla bla bla, no to nie, no myślę, że też trochę ciekawiej to jest, kiedy ja jestem, e, kiedy mam takie podejście. Więc w ten sposób stworzyłem Base Crafting Seeda i z tego teraz typowo mogę dopiero iść wyżej w poziomie. Więc mamy pierwszy poziom, nie mam esencji, więc znowu stwórzmy Prudentium i jeszcze raz Prudentium. O, i dopiero teraz ma to sens, chyba. Stwórzmy drugiego tieru, to był pierwszego tieru z Inferium Esencją, drugiego tieru z Prudentium Esencją i teraz mogę dopiero wziąć tego cztery, zrobić trzeciego poziomu. Oczywiście nie jest to wszystko, bo jeszcze potrzebuję zrobić kolejne cztery Intermedium Esencji. Tak, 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 tak. Chyba tak. Tak. I nie wziąłem żelaza. <laughs> I nie wziąłem żelaza, żeby typowo stworzyć tę... To było srebro chyba. To jest nikiel. Tu jest żelazo. Jest cztery. Udało się cztery. Oczywiście, a w sumie mogłem też od kurczaka wziąć. Zapominam o tym. Muszę... Nie lubię czegoś obiecywać. Ale obiecuję, że ten odcinek, który się pojawi w niedzielę, czternasty, no myślałem o tym, no niech będzie w niedzielę, dam sobie po prostu do końca tygodnia cały czas. Będzie dłuższy, będzie dłuższy odcinek, zrobię w nim e, kurnik, przeniosę tam kurczaki, może zrobię jakieś nowe kurczaki, może coś tam jeszcze porobię na świecie, ale niech będzie to dłuższy odcinek, będzie konkretniejszy, niech będzie nagrany z lekkim wyprzedzeniem, czyli na przykład już w czwartek albo w piątek zacząć go nagrywać, nie muszę nagrać wszystkiego naraz, ale po prostu obiecuję od razu, że zajmę się tym odcinkiem, bo po prostu tak nie może być. I w jaki sposób wykorzystuję cztery żelaza, cztery Intermedium Esencji oraz Crafting Seed tieru trzeciego mogę stworzyć sadzonkę żelaza. Co, jak się możecie domyślić, tak naprawdę, jak to urośnie, to dostaniemy z tego esencję żelaza, nie konkretnie samo żelazo od razu. Czekajcie, weźmy to. Czy to absolutnie nic nie daje? Nie, coś daje, tylko po prostu daje bardzo mało. Okej, poczekajmy, może się, może się uda, żeby to się rozwinęło. Chcę tylko jedną esencję, nie, nie potrzebuję więcej, chcę, żeby po prostu to pokazać. Żelazo jest na razie wciąż jednym z takich surowców, który dość dużo używam, więc jak najbardziej się przyda. Dlatego też przydałoby się więcej kurczaków i dlatego cały sam w sobie ten kurnik chcę. Skończyła się konewka. <laughs> Skończyła się woda w konewce, może tak dokładniej mówiąc. osiemdziesiąt sześć jest i dostałem esencja żelaza i wykorzystując osiem otrzymuję sześć typowo żelaza, więc myślę, że jest to nawet nieźle. Z ośmiu sześć, więc e, myślę, że to jest naprawdę spoko. Oczywiście to sobie będzie musiało rosnąć. Jak widzieliście, stworzyć taką pojedynczą sadzonkę nie było wcale łatwo i pomimo tego, że się wydawało, że o jeny, ile ja mam inferium esencji i tak dalej, i tak dalej, zostało mi nagle stack z kawałeczkiem. Tak, mam jeszcze tę esencję, którą mógłbym zamienić z powrotem, ale na to nie ma potrzeby. Myślę, że esencje i w sumie sadzonki zwykłe, tam powiedzmy ze stack czy dwa staki i Prosperity Shardy mogę, no i to <laughs> e, mogę wstawić tutaj do tej skrzyneczki, ale fajnie, bo w ten sposób, tak jak już powiedziałem, e, mam w jakimś stopniu oficjalnie rozpoczętą kwestię farmingu. Oczywiście jeszcze w tę stronę dalej rozwinę to kolejne co najmniej kilka e, takich pól. Mógłbym robić większe pola, ale myślę, że na razie nie ma dla mnie takiej potrzeby. Plus, jeśli jeszcze zrobię e, kwestię automatycznych przerabiarek właśnie tak jak tutaj jest, czyli combo młotek oraz o jeden diament, e, młotek oraz przesiewaczka i wszystko to odpowiednio sobie podłączę, żeby był prąd i sadzonki odpowiednich surowców i Jeszcze kwestię różnorakich kurczaków, no to powinienem mieć surowców, zwłaszcza tych podstawowych oraz może też częściowo takich troszkę bardziej zaawansowanych, e, bezproblemowo dość dużą ilość. Więc tak naprawdę z grubsza to jest główna rzecz, którą chciałem ogarnąć w tym odcinku. Nie jest to nic niesamowicie dużego, ale jak na razie jestem z tego zadowolony. Będę potrzebował na pewno więcej surowców, żeby pójść z tym dalej. Przygotuję sobie jakieś plany w głowie pod kątem tego kurnika i pod kątem, co tam jeszcze bym chciał zrobić w tym następnym odcinku w niedzielę. Fajnie, przyniosę, przyniosę te kurczaki i będę mógł tutaj zrobić prawdopodobnie całe takie, wiadomo, otoczone e, narożne dla enchantingu, żebym mógł typowo enchantować coś, a dokładnie coś. No mógłbym w sumie pancerz, tam miecz, ale na pewno też będę chciał oczywiście zenchantować yy, siatki, powiedzmy, do przesiewania. Jak najbardziej jest, będzie to e, super przydatne. No i tutaj też tak naprawdę teraz jest aż trzy farmy na pszenicę i troszeczkę marchewek i ziemniaków, ale później zostawię prawdopodobnie tylko jedną, podzieloną na te trzy rzeczy, albo głównie pszenicę, żeby były po prostu nasionka zwykłe, a pozostałe będzie trochę inferium esencji, żeby mieć jej e, absolutnie dużo. No i potem już na jakieś różnorakie rzeczy typu właśnie żelazo, czy w odległej przyszłości może również diamenty. Pewnie tak, tylko nie będzie to na tyle super pewnie ważne, kiedy już będę miał inne sposoby na dostawanie <laughs> diamentów, ale to też bez przesady, nie ma co zbyt wybiegać w przyszłość, jednak będę chciał, tak samo jak mówiłem ze źródłami energii, popróbować sobie, poeksperymentować. Chcę porobić różne rzeczy, mieć jakby właśnie różne źródła dostawania tych samych rzeczy, w przypadku właśnie surowców, czy to kurczaki, przerabianie, przesiewanie, czy rośliny. Tak samo źródła energii, tak samo e, inne pierdółki. To będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie tego trzynastego odcinka z mojego Minecrafta na modach sezonu e, kolejnego, <laughs> siódmego, chociaż nie wspominam o tym za bardzo. W sumie nie mówiłem więcej o odnośnie Reziego, więc teraz tak szybko w skrócie. E, mówił Rezi o tym, że pykło mu pół miliona subskrypcji wtedy, czyli właśnie dziesięć lat temu. E, pół miliona.
Po tym odcinku czterdziestym siódmym odbył się live stream między czterdzieści siedem a czterdzieści osiem. Odbył się live stream i nie, tak jak mówię, nie jest to czterdzieści siedem i pół, ponieważ on jest, on się odbył wcześniej. Odbył się live stream na pół miliona wyświetleń. Byłem na tym live streamie. Pamiętam, że obejrzałem go, nie wiem czy w pełni, nie wiem czy częściowo, ale pamiętam, że chociaż trochę, obej- trochę pamiętam w głowie, że typowo byłem na tym streamie. Nawiasem mówiąc, nic nie wygrałem z konkursów. Eee, no i oczywiście niestety ten livestream nie został, żeby można go było oglądać. Zapraszam na live streamy, zajął się tam kwestią, wiadomo, dekoracji tego laboratorium dalej, jak już o tym mówiłem. E, powiedział coś takiego, co trochę aż taką, taką prawie że łezkę u mnie wywołało, czyli że e, teraz, że wiadomo, zacząłem robić live streamy, live streamy się będą pojawiały na YouTubie i zamierzam to robić już teraz na zawsze. Szkoda, że tak naprawdę się to nie udało, bo jest zaledwie kilka tych live streamów, czterdzieści sześć i pół, siedem i pół, osiem i pół, dziewięć i pół, pięćdziesiąt dwa i pół oraz pięćdziesiąt sześć i pół. I z tego co pamiętam, to jest jeszcze siedemdziesiąt chyba jeden i pół. I to jest już koniec. Mniej więcej w okolicach odcinków sześćdziesiąt, sześćdziesiąt parę powiedział, że a walić to nie obchodzi mnie i tak dalej. I, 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 i powiedział, że już nie będzie więcej live streamów na YouTube, co jest strasznie szkoda. No ale co zrobić? E, mówił, że się zajmie oczywiście alchemią, co z perspektywy czasu wiadomo, że tak się nie stanie. W czterdziestym ósmym odcinku będzie kwestia teleporterów. I na sam koniec było e, i double animal nutka. I Edzio prosi o łapki w górę. <laughs> Jeszcze było. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w następnym odcinku. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się i cześć.